Martwi, martwię się o ciebie, wiesz, Kuba?
A mnie się martwi?
Tak, tak, no.
Eee, <laughs> no
Siema, siema.
Trochę ci odjebało.
trochę...
To może tak, ja może zacznę, co? Może ja zacznę, pozwól mi.
A mi odjebało, okej.
Trochę ci, trochę ci odpierdoliło.
Postawiłbym tezę w drugą stronę.
Że mi odjebało. Słucham, nie ma problemu. To też o złej porze napisałeś, ale widzisz, i uratowałem sytuację.
Głośno trochę, nie? Trochę i cisza.
Ja myślałem, że mam dzisiaj przewalone, musiałem wstać o czternastej, na czternastą
O!
Hello, hello.
wstał.
Yo, yo, yo.
Hello.
Hello.
Good luck, have fun, guys.
Good luck.
Thank you, thank you.
Ah, good luck, good luck.
Good luck.
You.
Kurde.
Ty, ale teraz miło, wcześniej tak nie było, nie?
Ale mili.
Co jest? A czemu tak ten? Czemu? Co, kto tu przyszedł?
<laughs> Ja
Jakiś randomowy team?
No randomowy team.
pierdziel. Co? A to team randomowy.
Co ludzie jak latają po ka- Ludzie latają po kanałach i życzą powodzenia?
No tak.
Przecież to pluć trzeba na oponentów. Co, co, czekaj, pójdźmy zwyzywać jakiś team. Na, na dwunastym kanale jest Nikow.
Tutaj będzie git.
Krzaka do krzaka? Parkujemy i do krzaka, idziemy?
Masz tam. White dead, a nie mój.
Musimy teraz wygrać aimowo.
Nie mój, nie mój. Ja, ja mu postrzelam, czekaj.
Są w krzaku, są w krzaku.
A, czekaj, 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 czekaj.
Nie przehealuję tego, nie przehealuję.
Ja im rzuciłem impulsa tam. Wybiło ich. Leci do nas, leci do nas!
Nice. Jak to?
sześćdziesiąt. Ta, bo ja go wybiłem do nas, dostali. A, S, a kurwa, wypierdalać.
Tam, jest tam.
Ta, ja tam robię ochronę. A jestem geniuszem.
Driftowali!
Rift, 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 dawaj, rifty.
Którego, w którego ostatniego?
Tego. Dobra, strzelamy.
Dead!
Nice, super. Do nas przyleciał, idę po body. Dwa body, dwa body na nas.
Drugi dead.
Leżą.
A to nie jest Kami?
Daj rifta, kurwa.
Ja mam kurwa cztery H P, zginąłem w locie.
Mm, zginąłem w locie.
O.
Super, kurwa. Nie mogliśmy nic zrobić. Wszystko było zajęte.
Ja pierdolę.
No jak nie da, to ostatnia dostaję.
Ale syf się powiedział.
Dajcie szota.
No to strefy zależy, no bo chujową strefę dało strasznie, kurwa, by wszystko było zajęte.
Tam są te rifty.
Rifty, rifty, rifty. Ja biorę już pa, pa, dwa rifty, dwa rifty, dwa
Jeszcze.
Dead!
rifty. Dwa rifty mam.
Nice. On leci, ten zielony, zabijcie go, zabijcie go!
Zajebiście, zajebiście.
Nice, zajebiście.
Miałem.
I teraz detonujemy ich.
Ta, dawaj. Strzelaj to.
No white. Nie widzę go.
Dead.
Nice, super, twój?
Nice, zajebiście.
Czysty, ta, mój, mój, mój.
No zajebiście. Lewo crack coś.
Ta, ta, ta. Dobra, jestem z wami.
Jedziesz?
Ma kto, to kto ma te? E, blokady, blokady kto ma.
Kamil ma. Ja mam.
Zostajmy tutaj, zostajmy tutaj na
Ja mam, ja mam.
Ta, zostajmy tu, zostajmy tu.
chwilę, zostajmy tutaj. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ja nie wiem, czy nie chcę pod blimpa wejść impulsami.
Ty, czekaj. A tutaj nie możemy?
Pamiętajcie, że mam jeszcze...
Chodźcie, chodźcie,
Mam...
Gdzie?
chodźcie, jedziemy, chodźcie, bie, bierzcie furę. Jedziemy, jedziemy, za mną.
Mam zero H P w tej furze.
Jestem kurwa mądry, jestem mądry.
Chyba umrzemy.
Dzięki, Kuba, dzięki.
Ja jestem mądry, chuj, chodźcie do mnie.
A co się stało? Ja pier... sorry Kamil.
Kuba, gdzie ty?
Spokojnie.
O, ja pojechałem od drugiej strony. Jestem w dupie. Super to zrobiłem. My choke.
Chodźmy się.
Na spokojnie.
Ja pierdolę.
Zajebiście.
Lipa dostajemy.
Oni biegną.
Chcecie? Weź impulsy, weź impulsy i na te. Dam ci S T.
Oni biegną, oni biegną.
Użyjcie rifta, użyjcie rifta, użyjcie rifta.
Dawaj, używaj, używaj. Ja. Ale zjebałeś, Kuba.
Gdzie lecimy?
Wiem, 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 sorry, sorry.
Gdzie lecimy?
Cześć, zostaj, zon, zon, poczekaj, bo zona.
Gdzie lecimy?
Ta, kurwa.
Jedźcie we wnękę, lećcie we wnękę. Tu.
No musimy do tego krzaka, do tego krzaka może dawaj.
Mogą być, ale lećcie, lećcie.
Który? Który? Który?
Mogą być, no, mogą być, to chuj. Chuj mnie to.
I co? Jest! Nie, nie, nie widziałeś?
Nie. To są!
Jest! Dobrze mówiłem. Jest.
Dead. Jezus Maria, co za debil.
Boże, kochany. Nice. No stary.
Dobra, tam sprayujemy w to auto, sprayujemy w to auto. trzy, cztery. dwadzieścia trzy white.
Git.
Typiara white, typiara white, która le leci.
No. Nice, nice.
Nice.
Powalił ją ktoś, kurde.
Czekaj, podejdę trochę.
A w dupie, w dupie, w dupie, w dupie.
To wiem, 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 ale dobra, to jest lód. Jest zajebiście.
Ewron, trzymaj się blisko Setiego, bo ty masz ten.
Mam drugiego rifta, mam rifta.
Ma, ma, masz, masz kaczery, masz kaczery?
Tak, mam, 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 no.
Dobra, rzuć tutaj, rzuć tutaj, przygotuj nam.
I masz rifta, pamiętaj. Chłop tam jest.
I tam typ jest, tam jest typ. No.
On o was nie wie.
dwadzieścia osiem. Chodź do krzaka znowu, wróćmy się, wróćmy się, wypierdolone w to. Napiję się wody.
Git. Sorry, ja nie, nie po, pod tą wnękę poleciałem.
Spoko, Kuba, spoko, my to wygramy.
A tam było całe trio.
Zostajemy tu,
No, macie god
Będą nad nami.
będą tutaj zeskakiwać.
pozycję, jest szansa. O, zeskakują chyba.
Tak, zostajmy, zostajmy. Idziemy, patrz po lewej, dawaj, napieramy go.
Chodź pod...
Zabijcie go, zabijcie go.
dwadzieścia siedem white.
White!
Będą wiedzieli, będą wiedzieli.
dwadzieścia siedem white, nie, nie obchodzi mnie to. Dead.
Nice.
Nice.
Dobrze, ważne, ważne.
Patrz na nami, na nami Ewron, lata jakiś debil. Uważaj.
Tu przy nas, przy nas!
Jak coś to rift, jak coś to rift, Ewron.
Tak, musimy być razem teraz.
Jest roz...
Ewron, Ewron, dawaj ten, dobrze.
jest skrakowany chłop.
Jest git, jest git. Nad nami będą. Tak, jest git.
Czekaj, kaczera tu przywaliłem.
Patrz na, patrz na, na ciebie, patrz na ciebie teraz cały czas. Zeskoczy ktoś, na sto procent zaraz.
Mhm, mhm, mhm.
Rifta
Ty patrz,
Zriftowali.
użyj. Nie zeskoczą.
chłop, ty, chłop, chłop w samochodzie!
Ta?
Nice.
Patrz, ja patrzę nad nas, w razie czego.
Ta, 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 jest git, jest git, jest okej. Patrz tam, Ewron, Ewron, patrz tam, free kille.
Dobra, git, git, git. Za drzewem. Dwa, dwa, dwóch gości, dużo, white!
Dead.
Nice!
Drzewo, drzewo, drzewo.
Dawaj, dawaj.
Nie patrzę, nie patrzę góry, nie patrzę góry.
Zriftował, zriftował. Dobra, patrzmy górę na razie. Jest chilling.
Dalej macie rifta.
Mamy jeszcze jednego rifta w razie
Tam
Ta.
czego.
jest bardzo dużo riftów jak coś.
Tutaj jak coś to...
Widziałeś ostatnio.
Gdzie?
Przed tobą, przed tobą rifty.
Ej, zobacz, możemy zawsze się tą ziplinem, nie?
No.
Wejść, w razie czego. Głupi pomysł, ale wiadomo, nie?
Ta, nie musimy, nie musimy. Jak coś, to możemy przebiec tam.
Lecą, lecą!
Nad wami chyba umierają.
Patrz.
Uważajcie.
Dostał. White, siedemdziesiąt white.
Nice.
Nad nami będzie ktoś, Ewron.
Kolejny team.
Ktoś zeskakuje zaraz.
Dostał?
Chodź tutaj, chodź do, chodź do wnęki tutaj, do wnęki. I patrzymy w górę teraz.
Patrz, patrz do góry!
Przed wami, przed wami! Kamienie. Idę zabić przynajmniej jednego.
Ej, chujowy.
Super Seti. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Chłop, chłop dalej, chłop, chłop, chłop dalej!
Dawaj do góry, dawaj do góry. I ten może zaraz.
Drzewo, drzewo!
Dawaj, dawaj. Blokuję cię.
Buje mnie.
Ma, masz tego, nie? Rifta, nie?
Kaczera, no, no, no. Tak, rifta mam. Lecimy
Okej.
Ej, kaczersy Seti sobie weź.
do góry, czy jak?
Masz po prawej.
Tam możesz, możesz, no. Dawaj, do, dawaj rifta, dawaj rifta.
Czekaj, czekaj, jeszcze chwila.
Oni, oni się nad nami zabili w ogóle.
Kaczersy możecie sobie wziąć.
Nad nami, dawaj, nad nami są, nad nami są, nad nami są.
Double rift, double rift, double rift.
To jest ostatnia dwójka, Ewron. Wygrywamy to.
Macie tu witu, macie tu witu, wygracie to.
Walimy ich czy jak? Riftem czy jak?
Nie, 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 nie riftuj, nie riftuj.
Proszę.
Napierdalamy S M G.
S M. Wywalają was. Dobrze.
Ja ich wy wybombiłem. Leci.
Nice. Musisz.
Tutaj jeden.
Dostaję?
Wyleciał.
Wybombił go Seti. Chyba jesteście win. Spleszę Seti, spleszę, spleszę.
Dobrze,
Spleszę wal.
Dobrze.
dobry komsy, dobry komsy.
Super.
Nice, kurwa!
Zajebiście ekstra!
Go!
Jezu, kocham was, kocham was!
Dobrze, kurde!
Brawo!
Oj, będzie na YouTube akurat Jacob celował, let's go!
Mega.
Lepszej gry się dało wygrać.
Zajebiście. O, podsumowanie, tak.
Powiedziałem ci, Kuba, że wygramy, nie musisz się martwić.
Zrób podsumowanie, Seti.
Dobra, skończyła mi się woda, chyba sześć litrów już wypiłem, idę po kolejną.
Idź, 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 idź. Chłopy, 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 Seti!
Dobra. Może go zabijemy, ty.
Ja pierdzielę, ale...
Jest solo?
On jest solo, on jest solo!
Dawaj go, dawaj go.
Go.
Dawaj go, Ewron, wsiadaj. Ma mało paliwa. Pojechał poziom.
Ja mu niszczę oponę.
Ewron, strzelaj, strzelaj!
Opona zniszczona. Dobrze, chciałem.
Wysiądźmy, wysiądźmy!
Wyskoczył, wyskoczył, wyskoczył do fury.
Wziął Lambo.
Mam go. Crack.
Seti wziął.
Tylko żeby on cię nie zabrał! O ja pierdzielę. Poleciał!
Odleciał, odleciał.
Dead. Oh my god, Seti.
Nice. Repaski.
Są, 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 ci, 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 na górze, na górze, na górce są.
Aha, okej, u mnie był impuls.
Ty trolujesz, Jakub.
Ty.
Jakub, halo.
Kuba.
No znowu mam impuls, co się dzieje?
Typy, typy, typy!
Gdzie?
Dawaj, dawaj, ładuj, ładuj, ładuj.
dwadzieścia sześć.
pięćdziesiąt!
dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć,
Dead, dead, dead,
Nic nie dostał.
dziewięć.
dead, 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 napisaj w to, napisaj w to.
Nice. Drugi jest za drzewem, drugi jest za drzewem.
Dobijemy już całego.
Ta, ta, no musimy.
Bombi we mnie.
To ja, on ma white.
Z górki. Dostał dwadzieścia sześć. Bombardujemy drzewo, no. dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt.
Dead, dead dwóch tam jest.
Dead, dobijamy, dobijamy, dobijamy.
Może po lód możemy pojedziemy pojechać,
Ale deps poszło.
Pog!
co? Idziemy po lód?
No, a myślę, że coś dobrego, to go.
Czego my potrzebujemy?
Riftów jednego, ammo.
Jakoś.
Uważajcie na tego z góry.
Seti, no w krzaku, za tobą trzy osoby!
O, cześć!
Yy, ja. Wysiądźmy i zdetonujmy. Teraz. pięćdziesiąt, white, dead.
Nice.
White, dead.
Nice. White, dead.
Zajebiście.
Zabiję, kurwa, w tym turnieju nie mogę!
Tak.
Z tego turnieju, przynajmniej, przynajmniej ich zauważyłem, przynajmniej ich zauważyłem!
To mówię, że to kurde, no.
Wyrzucam ich impulsem stąd.
Lewo.
Ta?
Naprawiam Setiego.
White.
Dead. Uważaj, schowaj się, schowaj się, Kuba.
Dostaję.
Kega rzucasz?
Rzucaj, rzucaj. Dobra.
Dostali dinki. Jest git. No, możecie naprawić tego drugiego tira?
Tak.
Dobrze, dobrze, ja, ja przestawię tego pierwszego. Do zona już przestawię.
Dobra, dobra.
Dobra, tutaj siedzimy. Robimy taką barykadę, chiński mur tak zwany. Daj mi, daj mi.
Teraz ci dam tylko...
Jest git.
Ty jesteś, Kuba, naprawdę...
Nie.
Dostajemy z lewej.
Strzelaj w to.
Daję, daję tego.
Czasem jest typ dwadzieścia sześć, white. Zriftował.
Uciekli, git.
Pamiętajcie, że mamy rifty.
To wiem, wiem, wiem. On, ten na rifcie ma zero. Teraz to dajwuję.
Ty ludzie się teleportują.
dwadzieścia sześć, crack ma.
O, no jest są lagi, no. Nice.
dwadzieścia sześć na rifcie.
Tutaj na drzewie, na drzewie, dead.
Nice.
Ej, patrzcie, e, patrzcie, e, wybił się tutaj, tutaj jest typ. Leci do nas, leci do nas.
Plecy, plecy, plecy.
Lecą, lecą!
Palę ci tam daleko.
Shockwave'ował, on ma low!
Okej.
Widzę, widzę.
Strzelaj, dawaj, zabijmy go.
White!
Leży!
Dawaj, dawaj tego teraz.
Jego teammate.
Ta?
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dostał.
Mam giga mało ammo.
Ej, ja, ja potrzebuję pomocy.
Uważajcie, uwa schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się.
Nie, muszę rifta.
Tam ci co zdriftowali.
Zajebiście, jak to jest możliwe, no.
Tam ci co zdriftowali, tak to sobie.
Możesz driftować, driftuj.
Riftujcie, riftujcie, umrzecie. Ale kurde, throw! O, wy też dostaliście od nich, czyli mają kąt na wszystko.
Musimy tam, kurwa, że słabo.
No, to jest niesamowite, kąt mają.
Na drzewo jakieś, o, pyk.
O, ty też jesteś dead, no.
Jest sto czternaście.
Mieli god kąt. No.
Jak na jakieś drzewo byś wylądował.
Ewron, próbuj, próbuj drzewo grać.
O, jest git, jest git. Masz jeszcze jednego tego? Rifta?
Mam, no.
Halkami dał bombę.
Po prawej typy, w sensie po lewej. zero ma jeden.
dwadzieścia sześć, krak.
Zabijmy jednego.
dwadzieścia sześć.
To jest win, wygrywamy to. Walcie do nich. zero ma.
dwadzieścia sześć. Biało.
Zriftowali.
Chłop drzewo, chłop drzewo.
Można ich zabić w locie, pa, oni, oni lecą. Mają zero.
Krak.
Dead?
Drzewo napierdalajcie, oni są na drzewie.
Gdzie?
Spadł już z tego drzewa, on miał kraka.
Tutaj, tutaj, tutaj.
To graj full ten, full placement graj. Pod tobą masz dwa, pod tobą masz dwójkę, oni podchodzą w moją stronę.
Tak, tylko że ja już tutaj...
Będą się bili za niedługo. Top czternaście nadal.
Dobra, Ewron, musisz.
Mamy dużo killi, to w sumie dobrze.
Oni podjeżdżają nas. O, umarli. Tu jest tyle ludzi. No mamy dużo killi, mamy, mamy. Wszyscy się tu palą. Siema, panowie. Siema, Mergani, papa, Mergani. Nie, chilluj, chilluj totalnie, nie? Jak możesz. O. No, tu mieliśmy...
No ktoś driftował, jakby znaleźć rifta. O, albo na, na to, no. Bardziej tam... O kurde.
O kurde, dlaczego to...
O kurde. Top dziesięć, dobra, to kolejny placement leciał.
A.
To git, to git.
Dużo fragów mieliśmy teraz.
Jest git, jest git.
Dużo fragów, no.
No, bardzo, bardzo. Nie, tu strasznie dużo ludzi było. Mieliśmy taką miejscówę.
Ta, ale to był taki open zone, to nie mieliśmy jak coś.
Macie. No, prawda, prawda. Tu jest rzeźnia, tu każdy umiera.
I nie mieliśmy ammo demki.
A.
Wyobraźcie sobie, że jest lepiej niż ostatnio, a te pierwsze gry mieliśmy tragiczne.
A ja... Ta, ta, ta. Ale tam wywaliliśmy właśnie dwa razy za zero.
Top cztery.
O, mówiłem? dziewięćdziesiąt osiem punktów, no.
Top cztery, let's go.
Git. I patrzcie, jeden punkt różnicy, widzicie to?
Holy.
No.
Top cztery zajebiście.
Ej, zajebiście, panowie.
To jest... Yy...
Progresik, progresik.
Top cztery to jest osiem
Gicik, gicik.
osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt dolarów.
tysięcy dwieście pięćdziesiąt, no.
No i gitara.
Nice.